Wiem, że to jest najgorsza seria, ale dzięki nam możesz zrobić nie najgorsze zakupy. Na AliExpress znajdziesz gadżety związane z Premier League i nie tylko. Z kodem fangol dwadzieścia dostajesz rabat na cztery dolary. Miłych zakupów. To była szybka reklama AliExpress, a to jest szybki wstępniak ode mnie. A to dlatego, że dzisiaj materiału jest naprawdę dużo i nie chcę Was zanudzać. Tam niżej w komentarzach wybieramy najgorszego Beniaminka w historii Premier League, dlatego czekam na Wasze głosy. A teraz już trzymajcie się mocno. Lipiński Travel zabiera Was na angielskie boiska. Uwaga, uwaga! Naszą podróż po najgorszych beniaminkach Premier League zaczynamy od sezonu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Wtedy to po raz pierwszy w historii w angielskiej elicie zameldowało się Swindon Town. Awans wywalczył grający trener Glenn Hoddle, który zaraz po wielkim sukcesie postanowił, że opuści szeregi Beniaminka i przeniesie się do Chelsea. Jego obowiązki w osieroconej drużynie przejął szkocki asystent John Gorman. Przed sezonem Beniaminkowi udało się pozyskać między innymi norweskiego napastnika Rapidu Wiedeń Jana Age Fjørtofta. Wzmocnienia składu jednak za wiele nie pomogły. Wyobraźcie sobie, że pierwszy mecz w Premier League Swindon wygrało dopiero w szesnastej kolejce. To był dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Podopieczni Gormana okazali się minimalnie lepsi od Q P R. Mecz skończył się wynikiem jeden zero. Wcześniej Swindon najczęściej przegrywało od czasu do czasu, łapiąc jakiś remis. Najboleśniejsze porażki to te z Liverpoolem i Southampton. W obu meczach dostali po pięć bramek. Wygrana z Q P R nic nie zmieniła i Swindon dalej rzadko punktowało, częściej dostając od rywali lekcje futbolu. Z takim Newcastle przegrali chociażby jeden siedem. Na pewno jednym z jaśniejszych punktów tego tragicznego sezonu była wygrana dwa jeden nad Tottenhamem. Ostatecznie jednak Swindon zajęło ostatnie, dwudzieste drugie miejsce w Premier League z zaledwie trzydziestoma punktami zdobytymi w czterdziestu dwóch kolejkach. Do tego ustanowili niechlubny rekord w liczbie straconych goli. Rywale sto razy pakowali piłkę do ich siatki. Od tamtej pory jeszcze nikt nie przebił tego wyniku. I coś czuję, że jeszcze długo nie przebije. Aha, słuchajcie, od tamtej pory Swindon już nigdy nie zagrało w Premier League. W obecnym sezonie awansowali do League One. Więc w tym Premier League mogą jeszcze na nich trochę poczekać. No to teraz czas na sezon tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć i Leicester City. Tak jest. Wtedy to po siedmiu latach przerwy Lisy ponownie trafiły na angielskie salony. W Premier League to był ich pierwszy raz. Co tu dużo gadać, okazał się niezwykle bolesny. Leicester spędziło wśród najlepszych zaledwie sezon. Weszli i wyszli. Co do składu, to brakowało w nim gwiazd, ale trzeba wspomnieć, że w szerokiej kadrze Lisów znajdował się młodziutki, szesnastoletni Emil Heskey.
Pierwsze zwycięstwo w Premier League przyszło im szybciej niż wspomnianemu wcześniej Swindon, ale i tak była to dopiero szósta kolejka. Wtedy to Lisy wygrały trzy jeden z Kogutami. Na pewno należy jeszcze zwrócić uwagę na szalone zwycięstwo cztery trzy z Southampton. A tak to sezon był wybitnie nieudany. Ostatecznie Leicester zajęło przedostatnie miejsce. Gorsze od Lisów okazało się tylko Ipswich Town, ale to żadna chluba. W czterdziestu dwóch kolejkach Leicester uzbierało dwadzieścia dziewięć punktów. To o jeden mniej niż Swindon w poprzednim sezonie, ale przynajmniej nie stracili stu bramek. Zaledwie osiemdziesiąt. osiemdziesiąt bramek. Co to jest? Teraz robimy całkiem spory skok w czasie. Sezon tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące. Mieliśmy przed chwilą Lisy? To teraz czas na szerszenie. Pierwszy sezon Watfordu w Premier League. Powrót do najwyższej klasy rozgrywkowej po jedenastu latach przerwy. I co ten Watford miał do zaoferowania? No właśnie wielkie nic. Trenerem był Graham Taylor, a utrzymanie mieli zapewnić między innymi zdobywca Ligi Mistrzów z Ajaxem Nordin Wooter, pozyskany z P S G Xavier Gravelaine czy islandzki snajper Heidar Helguson. Cóż, no nie zapewnili, ale początek był niezły. Wygrana jeden zero na Anfield z Liverpoolem, czy domowe zwycięstwo też jeden zero z Chelsea. Tylko później coś się posypało i zdobywanie trzech punktów było już tylko bardzo rzadkim wypadkiem przy pracy. Na koniec sezonu klub Eltona Johna miał tylko dwadzieścia cztery punkty na koncie. Wtedy był to najniższy wynik w krótkiej historii Premier League. Ale poczekajcie, tutaj będą jeszcze gorsi. W sezonie dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy po szesnastu latach przerwy do elity w końcu awansował West Bromwich Albion. Tym niedoświadczonym jak na Premier League składem dowodził trener Gary Megson. Sezon zaczął się od trzech porażek, w tym bolesnej dwa pięć z Arsenalem. Ale następnie przyszły trzy zwycięstwa, wszystkie po jeden zero. Ofiarami W B A stały się Fulham, West Ham i Southampton. Mogło wydawać się, że coś jednak z tego będzie. No nie. Od czternastego września dwa tysiące drugiego roku i wygranej ze Świętymi podopieczni Megsona do samego końca sezonu zwyciężyli już tylko trzy razy. Z Middlesbrough, Manchesterem City i Sunderlandem, czyli łącznie przez cały sezon wygrali w zaledwie sześciu meczach. Nic więc dziwnego, że zajęli przedostatnie miejsce w tabeli z dwudziestoma sześcioma punktami na koncie. Gorszy okazał się tylko Sunderland. Mam nadzieję, że w nadchodzącym sezonie Premier League beniaminek z The Hawthorns poradzi sobie dużo lepiej. W końcu z takim duetem jak Bilic i Grosik nie może być źle, prawda? Cyk, meldujemy się w sezonie dwa tysiące piątym dwa tysiące szóstym. Czy coś przed chwilą wspominałem o tragicznym Sunderlandzie? No to teraz to dopiero będzie. W dwa tysiące piątym roku Czarne Koty powróciły do Premier League po dwóch latach. W dwa tysiące trzecim roku Sunderland spadł z tragicznym dorobkiem dziewiętnastu punktów. Teraz musiało być lepiej. No przecież gorzej się nie da, prawda? Okazało się jednak, że się da. Sunderland z dwa tysiące piątego powiedział do tego z dwa tysiące trzeciego: Potrzymaj mi piwo. Mick McCarthy miał w drużynie takich zawodników jak chociażby legendarny wykonawca rzutów z autu Rory Delap, ograny na angielskich boiskach Argentyńczyk Julio Arca, czy wypożyczony z Liverpoolu Anthony Le Tallec. I ta ferajna przez cały sezon dwa tysiące piąty dwa tysiące szósty wygrała tylko trzy mecze w Premier League. Trzy mecze! Z Middlesbrough, West Bromem i Fulham. Przez cały sezon Sunderland zdobył tylko piętnaście punktów. piętnaście punktów w trzydziestu ośmiu kolejkach. Masakra. Przedostatni West Brom miał ich o piętnaście więcej. No nie jest łatwo być kibicem Sunderlandu. Nie jest. Ale przynajmniej mają fajny serial dokumentalny. Polecam. Sezon dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem i znowu Watford. I w tym momencie taki Elton John przy fortepianie krzyczy NIE! Powrót do Premier League po tragicznym sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące. Wtedy zdobyli dwadzieścia cztery punkty i spadli. A teraz poszło im lepiej. Zdobyli o cztery punkty więcej, czyli dwadzieścia osiem punktów. Ale to i tak nie pomogło. Ostatnie miejsce w tabeli i cześć. I co z tego, że w ekipie Aidiego Boothroyda znajdowały się takie nazwiska jak Ben Foster, Danny Shittu czy młody Ashley Young. Stać ich było na zaledwie pięć zwycięstw przez cały sezon. Jakby mało było upokorzeń, to gola strzelił im nawet bramkarz Tottenhamu Paul Robinson. Foster został załatwiony niczym Tomasz Kuszczak w meczu z Kolumbią. Ach. Dobra, dość znęcania się nad szerszeniami. I jedziemy dalej. Sezon dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem przyniósł zupełnie nowy poziom beznadziei w wykonaniu Beniaminka. Czegoś takiego jeszcze wcześniej nie było. Obecny klub Krystiana Bielika odwalił wtedy taką kichę, że głowa mała. W tym nieszczęsnym sezonie Derby County prowadziło dwóch trenerów. Najpierw Billy Davies, a potem zmienił go Paul Jewell. Przez drużynę przewinęło się sporo znanych nazwisk, chociażby kupiony z Celticu Kenny Miller czy napastnik Kanarków Robert Earnshaw. Był też weteran Robbie Savage czy były czerwony diabeł Roy Carroll. I teraz tak, przygotujcie się, dobra? Przez cały sezon dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem Derby wygrało, uwaga, jeden mecz. To był sam początek sezonu, szósta kolejka i spotkanie z Newcastle. Gola na wagę zwycięstwa zdobył wspomniany wcześniej Miller. Poza tym były straszne porażki, jak zero sześć z Liverpoolem, zero pięć z Arsenalem, zero pięć z West Hamem, jeden sześć z Chelsea czy zero sześć z Aston Villą. Tragedia. Barany zajęły ostatnie miejsce w tabeli z jedenastoma punktami na koncie. Przedostatnie Birmingham miało ich aż o dwadzieścia cztery więcej. Derby z sezonu zero siedem zero osiem to prawdopodobnie najgorszy beniaminek w historii Premier League, a i pewnie najgorsza drużyna ogółem.
To pewnie przez to, że odszedł Tomasz Hajto. Ta, myślę, że to dlatego. Po tym derby nic nie będzie już takie samo. Nawet mój angielski akcent. Ale poczekajcie, nie wyłączajcie się jeszcze. To nie koniec. Jako że z wykształcenia jestem księgarzem, to muszę być skrupulatny w swojej robocie. W sezonie dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym słabym beniaminkiem okazało się Reading. Nie była to jakaś wielka drużyna, ale było w niej kilka ciekawych nazwisk. Rosyjski snajper Paweł Pogrebniak czy Daniel Carriço. Tak, ten sam, który później grał w Sewilli. Swój pierwszy mecz Reading wygrało dopiero w dwunastej kolejce z Evertonem. To był listopad dwa tysiące dwunastego roku. Później dołożyli już tylko pięć zwycięstw i sezon skończyli z dwudziestoma ośmioma punktami. To dało im przedostatnie dziewiętnaste miejsce w Premier League. W sezonie dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym inny beniaminek Middlesbrough też zdobył tylko dwadzieścia osiem punktów. To byli prawdziwi mistrzowie remisów. Wygrali tylko pięć meczów, a aż trzynaście właśnie zremisowali. siedem z tych trzynastu to były remisy zero do zera. A w składzie mieli kilka niezłych nazwisk. Calum Chambers, Marten de Roon, Adama Traore, Alvaro Negredo, Gaston Ramirez, Stuart Downing, Victor Valdés. No naprawdę ciekawa drużyna. I jeszcze Aitor Karanka jako trener. Ale gdzieś to nie zagrało i skończyło się spadkiem. W sezonie dwa tysiące osiemnastym dwa tysiące dziewiętnastym do grona najgorszych beniaminków postanowiło dołączyć Fulham. Tutaj nie pomogły nawet gigantyczne zakupy. Fulham na wzmocnienia wydało ponad sto milionów funtów. Seri, Anguissa, wykupienie Mitrovicia, Mawson przepalili tej kasy bardzo dużo, a to i tak nie starczyło. To znaczy starczyło, ale na zaledwie dwadzieścia sześć punktów, tylko siedem zwycięstw. Najlepszą formę złapali w samej końcówce sezonu, gdy w kwietniu wygrali trzy mecze z rzędu. I nawet Claudio Ranieri, zatrudniony w roli ratownika, nie pomógł. Niestety. I teraz najświeższa historia, czyli nowy klub Przemysława Płachety, Norwich City. Sezon dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty Kanarki zaczęły naprawdę nieźle. W drugiej kolejce wygrana z Newcastle, w piątej z Manchesterem City. Kumpel Peteriego Forsella, Teemu Pukki, nawalał bramki i wydawało się, że może to chłopaki jakoś pociągną. No, nie pociągnęli. A jak w styczniu Pukki przestał strzelać, to później już prawie nie miał kto strzelać. Łącznie przez cały sezon Kanarki zdobyły dwadzieścia sześć goli, a straciły aż siedemdziesiąt pięć. Tylko pięć zwycięstw, sześć remisów i aż dwadzieścia siedem porażek. Na koncie dwadzieścia jeden punktów. Teraz czas na sezon w Championship. Ale może jak Płacheta zacznie dogrywać Pukkiemu jak Exposito, to szybko wrócą do Premier League. Oby.
A to, moi drodzy, na koniec filmu jest niezwykle kojący widok. Kawałek sztucznej trawy, którą dostałem od mojej dziewczyny. Zawsze jak jest mi smutno, źle, to sobie siadam i na nią patrzę i od razu jest lepiej. Myślę wtedy o boiskach, o piłce, o ekstraklasie. Ach, i od razu na sercu robi się jakoś lepiej.
Dobra, poczekajcie, bo tu za chwilę na ekranie pojawi się Wam odnośnik do innego filmu, który znajduje się na naszym kanale. Możecie śmiało klikać i pojawi się też taki przycisk magiczny, który pozwoli Wam zostawić suba na tym kanale. Dlatego śmiało, jeżeli ktoś jeszcze nie zostawił suba, a uważa, że odwalamy kawał całkiem niezłej roboty, to śmiało klikajcie. Ja już Wam dzisiaj dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się i tym oto pięknym widokiem żegnam się. Do zobaczyska.